Pomódlmy się. Panie Boże Ojcze Niebieski, zebraliśmy się tutaj w Twoim świętym imieniu Pana Jezusa Chrystusa, Panie, aby przyznać się do wiary Twojej, Panie, aby po prostu zgromadzić się tutaj w tym celu, aby odbył się ten chrzest, Panie Boże.
Halleluja. Dzięki Ci, Panie Jezu. Halleluja. Chwała Ci, Panie Jezu. Chwała Ci, Panie Jezu. Dzięki Ci, Panie Jezu. Chwała Tobie, Panie. Halleluja. Dzięki Ci, Panie Jezu, za Twoją dobroć i łaskę, Panie.
Siostry, która po prostu oddała swoje życie dla Jezusa Chrystusa, Panie, która odwróciła się od swoich grzechów, a teraz na świadectwo przed nami i przed ludźmi zanurza się w Twoim świętym imieniu, Panie.
Za zbawienie, które nam darowałeś, Panie nasz Boże. Halleluja. Chwała Ci, Panie Jezu. Halleluja. Halleluja.
Dziękujemy Ci za to, Ojcze, i prosimy Cię, abyś Ty nas prowadził i chronił, Boże, w tej drodze.
Halleluja.
Prowadź naszą siostrę, Panie, bądź z nią, Panie Jezu.
Halleluja.
Otwórz jej oczy na Twoje słowo, Panie Boże.
Halleluja. Amen, Panie.
I proszę Cię o Ducha Świętego, który stąpi na nią w imię Jezusa Chrystusa.
Chwała Tobie, Panie Jezu. Halleluja.
Amen.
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 Tak krótko. Chciałbym tutaj parę miejsc Pisma przeczytać. Dokładnie z Dzieł Apostolskich, bo tak to się już cały Kościół apostolski zaczął. Kościół, który nie był organizacją, który był po prostu prowadzony przez Ducha Bożego, którego my właśnie tutaj wołamy, pragniemy i oczekujemy. Czyli to, co powiedział Pan Jezus, że nie zostawię wam sierotami, ja przyjdę do was. On przyszedł w formie Ducha Świętego, jako pocieszyciel i nauczyciel. Ta osoba, Ducha Świętego, który wchodzi i napełnia nas po to, żeby nas prowadzić do wszelkiej prawdy, do Słowa Bożego. Więc to właśnie Pan Jezus powiedział to swoim uczniom: idźcie i oczekujcie obietnicy Ojca, aż zstąpi na was. A wtedy będziecie mi świadkami w całej Judei, Samarii, na całym świecie, w całej Polsce. Lecz aby otrzymać tego Ducha Świętego, tutaj właśnie w tym rozdziale drugim Dziejów Apostolskich jest tak napisane. Ludzie zadali pytanie apostołowi Piotrowi: mężowie, bracia, co my mamy czynić? Bo usłyszeli przed chwilą kazanie o tym, że ukrzyżowali Chrystusa. Duch Święty zaczął ich dotykać, że tak jak być może ciebie, mnie i każdego innego człowieka, który na swojej drodze w pewnym momencie poczuł, zaczął myśleć o Bogu. Nie wiadomo skąd to przyszło.
Dokładnie.
Nagle uświadomił sobie swój stan. Tak jak Bóg w Eden przyszedł do ciebie, przyszedł do mnie, przyszedł tutaj do brata Konrada i zawołał: Adamie, Adamie, gdzie jesteś? A ty w tym czasie powiedziałaś: Panie, jestem tutaj, skryłem się, bo żyłem w grzechu, bo jestem pełen grzechu, bo jest mi wstyd. Bo było mi wstyd, ciągle od Ciebie uciekałem. Ale Bóg poprzez swoje miłosierdzie, poprzez tą łaskę i poprzez wybór, jak Pismo mówi, że On wybrał nas przed założeniem świata. A ty, siostro, masz takie świadectwo, które potwierdza to, że On nad tobą czuwał wcześniej.
Amen.
To, co tutaj teraz czynisz, jest tylko świadectwem twojej wiary i twojego nawrócenia, które się odbyło już wcześniej.
I tego, co tutaj właśnie apostoł Piotr, który otrzymał klucze od samego Pana Jezusa Chrystusa i powiedział do niego: Piotrze, cokolwiek zwiążesz na ziemi, to będzie związane i w niebie. I Piotr wstał w dzień 50 i powiedział: upamiętajcie się, czyli zmieńcie myślenie, odwróćcie się od swoich grzechów, odwróćcie się od tego wszystkiego, w czym żyliście. I niechaj każdy z was da się ochrzcić, czyli zanurzyć w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych. Oczywiście wiemy, że woda sama w sobie nie zmywa tych grzechów. To jest tylko odpuszczenie. To krew Jezusa Chrystusa, twojego, mojego i Jego Zbawiciela, przelana na Golgocie, ona zmyła te grzechy. To sam Bóg stał się krewnym odkupicielem poprzez ciało. Sam Duch Święty wszedł w ciało Jezusa Chrystusa i stał się dla nas krewnym odkupicielem, żeby nas odkupić od mocy szatana. Tam w tym Edenie, gdzie to się wszystko dokonało. Ale to Bóg już wcześniej, przed założeniem tego świata, On nas wybrał przez swoją wszechwiedzę, bo On wiedział, że ty, chociaż może w oczach świata byłaś wzgardzona do tej pory, może cię ktoś poniewierał, ale że to ty właśnie przyjmiesz Jezusa Chrystusa. I On wiedział, że ty jesteś dzieckiem Bożym i ty jesteś dzieckiem Pana. A otrzymacie dar Ducha Świętego. I tutaj Piotr mówi, że obietnica ta otrzymania tego Ducha Świętego, który mówił właśnie Pan Jezus wcześniej do apostołów: idźcie, oczekujcie obietnicy Ojca mojego, zstąpi na was. Odnosi się do was, do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu ich Pan powoła. A ty jesteś na świadectwo, że Bóg dalej powołuje. Ja jestem na świadectwo, tu i następne osoby. Więc Duch Święty nadal jest dawany, bo my nie możemy nie mieć Ducha Świętego. My nie możemy polegać na własnej sprawiedliwości. Musimy polegać na sprawiedliwości Jezusa Chrystusa. Wtedy z naszego życia wychodzą te owoce Ducha Świętego. I wiele też innymi słowy składał świadectwo, napominał ich, mówiąc: ratujcie się spośród tego pokolenia przewrotnego. I nas Pan zawołał, ten Boży głos. Ten Boży głos, nie wiedząc skąd przyszło do twojego serca, czytaj Biblię. Przyszło do twojego serca, pomyśl o mnie.
Tak, tak.
To był ten Boży anioł, który stał koło ciebie i do ciebie mówił. Córko moja, wróć do mnie, wróć do mnie, zostaw tego szatana, zostaw ten cały zgiełk tego świata, bo to wszystko, co tutaj jest, to szatan stoi i mami nas wszystkich, żebyśmy nie poznali tego Jezusa Chrystusa. To są wszystko tylko Jego zasadzki. Ale chwała Panu za ciebie, siostro, że podjęłaś tą decyzję pójścia za Jezusem Chrystusem i teraz dasz się zanurzyć właśnie w imię Jezusa Chrystusa.
Chwała Panu.
Jestem szczęśliwy z tego powodu, ponieważ jest to po prostu dla mnie największy skarb, jaki ja chciałem oglądać w życiu.
Ja też.
Ja nie chciałem oglądać jakiegoś bogactwa. Ja chciałem oglądać duszę, bo to jest największy skarb. Dusza ludzka pozyskana dla Jezusa Chrystusa.
Siostro, ja bym cię teraz prosił przed tym chrztem, abyś opowiedziała to świadectwo, jak Pan ciebie prowadził, jak Pan po prostu już dał ci ten dowód tego twojego wybrania.
W 2020 bodajże roku prowadziłam samochód z bardzo dużą prędkością 230 km na godzinę i uderzyłam w inny samochód. Wiozłam ze sobą 4 osoby. Pan jadący w samochodzie też tam wiózł ze sobą osobę i nikomu nic się nie stało. Wszyscy wyszli z tego cało, wyszliśmy sami o własnych siłach i wiem, że Bóg mnie po prostu strzegł tych ludzi i dał mi szansę, bo wiedział, że to jeszcze nie jest mój czas, że On chce, żebym ja do Niego wróciła i chwała Panu za to. Chwała
Chwała Panu.
Alleluja, chwała Panu.
za to, że wszyscy żyją i że ja żyję i że mogę być tu, gdzie teraz jestem.
Amen.
Amen. <laughs>
Chwała Panu. Więc siostra,
Nie mogę się doczekać, zróbmy to już naprawdę.
chwała Panu.
<laughs>
Ja tu ściągnę.
Cudownie, cudownie.
Ja się cieszę, że widzę tak wielką radość, że Ty to...
Jestem szczęśliwa, naprawdę. Tyle czasu na to czekałam, tyle czasu się zbierałam, żeby to zrobić.
Chwała Panu. Nie. Tak, chcesz nóż?
Nie, dam sobie radę bez tego.
Siostro, wierzysz w Pana Jezusa Chrystusa i oddałaś Mu swoje życie i pokutowałaś ze swoich grzechów, nawróciłaś się i obiecujesz, że będziesz trwać na tej drodze Jezusa Chrystusa.
Wierzę. Tak. Tak, obiecuję.
Więc na świadectwo tutaj przed bratem i mną i przed aniołami, bo jak wierzymy, że gdzie dwaj lub trzej, tam jest Pan Jezus Chrystus. Zanurzam Cię, siostro, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa.
Chwała Panu.